Witam serdecznie, drodzy widzowie, po wakacyjnej przerwie. Z tej strony Kacper Mojżesz. Zapraszam na dwunasty już odcinek z serii poradnika PowerPointa dwa tysiące szesnaście. Mam nadzieję, że wszystko dla Państwa jest proste i zrozumiałe, co do tej pory w tej serii tłumaczyłem. Jeżeli tak nie jest, to zapraszam do sekcji komentarzy. Na wszystkie pytania z chęcią odpowiem. W dzisiejszym materiale powiemy sobie o interlinii i odstępach w tekście. Przygotowałem na dzisiaj dwa slajdy o boisku do siatki oraz o rozmieszczeniu zespołu na boisku. Zabieramy się więc do pracy. Do tego tematu będzie nam potrzebna linijka. Aby wyświetlić linijkę w PowerPoincie, należy przejść do karty Widok i w sekcji Pokazywanie kliknąć lewym przyciskiem myszki na pierwszą pozycję. Wówczas wyświetlają się dwie linijki, pozioma oraz pionowa. Możemy to również pokazać za pomocą skrótu klawiszowego, naciskając kombinację klawiszy Shift, Alt i F dziewięć. Teraz wrócimy na kartę Narzędzia główne i omówię górną linijkę. Te ciemniejsze części to początek i koniec marginesu slajdu. Tu się zaczyna, a tu kończy się margines slajdu. Po lewej stronie linijki znajduje się suwak i on jest jeszcze podzielony na trzy części. Górna część suwaka odpowiada za położenie punktora względem tekstu akapitu, przy którym znajduje się punktor. Jak to działa? Już to Państwu zaprezentuję na przykładzie. Najpierw ustawiamy kursor w akapicie, w którym chcemy ten efekt uzyskać. Ustawimy go w pierwszym fragmencie tekstu. Po czym najeżdżamy myszką na górną część suwaka. Następnie, trzymając wciśnięty lewy przycisk myszy, przesuwamy go w prawą stronę i puszczamy klawisz myszy. Po tej czynności widzimy, że punktor zbliżył się do tekstu akapitu. Środkowa część odpowiada za położenie tekstu względem punktora, przy którym znajduje się dany akapit. Jak uzyskać ten efekt? Również przedstawię to na danym przykładzie. Na początku ustawiamy kursor we fragmencie, w którym chcemy pracować. Umieszczę go w drugim akapicie tekstu. Teraz najeżdżamy na drugą część suwaka. Trzymając wciśnięty lewy przycisk myszki, przysuwamy tę część w prawą stronę i puszczamy lewy przycisk myszki. Wówczas ujrzymy, że tekst akapitu oddalił się od punktora.
Została nam do omówienia jeszcze jedna, dolna część suwaka. Dzięki niej możemy poruszać wszystkimi częściami suwaka, co w konsekwencji doprowadza do tego, że możemy ruszać całym akapitem wraz z punktorem. Jak to działa? Już to Państwu zaprezentuję. Na początku musimy ustawić kursor we fragmencie, w którym chcemy to zrobić. Umieścimy go w trzecim akapicie, po czym najeżdżamy myszką na dolną część suwaka. Podobnie jak w poprzednich dwóch przykładach, tak i tu przesuwamy tę część w prawą stronę, trzymając wciśnięty lewy przycisk myszy. Po przesunięciu tej części puszczamy klawisz myszy. Wówczas widzimy, że trzeci akapit razem z punktorem przesunął się od lewej krawędzi slajdu. Teraz przechodzimy do drugiego slajdu i opowiem Państwu trochę o interlinii. To nic innego jak odstępy pomiędzy linijkami tekstu. Jak to działa? I tu znowu zaprezentuję Państwu przykład na tekście. Na początku należy ustawić kursor, w którym chcemy zastosować interlinię. Ustawimy go podobnie jak poprzednio w trzecim akapicie. Kolejnym krokiem jest najechanie myszką na ikonę interlinii, która znajduje się w tym miejscu. I klikamy na nią lewym przyciskiem myszy. Rozwinie się wówczas lista z wartościami interlinii. Jeżdżąc po nich myszką widzimy, że w akapicie, w którym znajduje się kursor, odstępy pomiędzy linijkami tekstu zwiększają się. Mamy także możliwość zastosowania swojej własnej interlinii poprzez wybranie pozycji Opcje interlinii. Teraz do niej przejdziemy poprzez kliknięcie na nią lewym przyciskiem myszy. Wyświetliło się nowe okienko, które postaram się omówić. To okienko zawiera trzy sekcje. Pierwsza z nich nosi nazwę Ogólne. Pracujemy w niej nad rozmieszczeniem tekstu na slajdzie. Znajduje się w tej sekcji jedna pozycja o nazwie Wyrównanie. Kliknięcie lewym przyciskiem myszki na pole obok spowoduje, że rozwinie się lista wyboru. Tutaj mamy pięć wariantów do zastosowania. Ich nazwy to do lewej, do środka, do prawej, wyjustowany oraz rozłożony. Cztery z nich już znamy z poprzedniego odcinka tej serii. Natomiast wybranie wariantu rozłożony spowoduje, że tekst akapitu rozłoży się równomiernie po obydwu marginesach slajdu. Teraz tę możliwość wybierzemy, klikając na nią lewym przyciskiem myszki i zobaczymy, co się stanie z naszym akapitem po zatwierdzeniu za pomocą kliknięcia lewym przyciskiem myszki na pozycję OK.
Widzimy, że trzeci akapit został ułożony równomiernie pomiędzy dwoma marginesami slajdu. Teraz będziemy pracować w pierwszym akapicie tekstu, więc ustawimy kursor właśnie tam i wracamy do omawianego okienka. Aby przejść do niego bezpośrednio, należy kliknąć lewym przyciskiem myszy na znaczek, który znajduje się w prawym dolnym rogu sekcji Akapit, w tym miejscu. Po kliknięciu wyświetliło się już docelowe okienko. Druga sekcja nosi nazwę Wcięcia. Tu mamy możliwość ustalić wcięcia w tekście. Pierwsza pozycja to przed tekstem. I w polu obok wpisujemy odległość, jaka ma być pomiędzy lewym marginesem slajdu a tekstem. Obecnie wartość ta jest ustawiona na sześćdziesiąt cztery milimetry. Zwiększymy ją na przykład do półtora centymetra. Obok tego wariantu znajduje się pozycja o nazwie Specjalne, a kliknięcie lewym przyciskiem myszki spowoduje, że rozwinie się lista wyboru. Mamy na niej dwie możliwości do wyboru. Jedna z nich nazywa się Pierwszy wiersz. Wybranie tej opcji sprawi, że pierwsza linijka akapitu oddali się od punktora i przesunie się, a wszystkie pozostałe linijki akapitu będą na swoim pierwotnym miejscu. Wybranie drugiego wariantu, wysunięcie, spowoduje, że wszystkie linijki akapitu oddalą się od punktora i przesuną. Wybierzemy ten drugi wariant, więc klikamy na niego lewym przyciskiem myszy. Obok tego pola jest literka O. W ostatnim polu tej sekcji wpisujemy odległość wysunięcia. Obecna wartość jest ustawiona na sześćdziesiąt cztery milimetry i zwiększymy ją do na przykład półtora centymetra. Jak już wszystko zrobimy w tej sekcji, to należy zatwierdzić za pomocą kliknięcia lewym przyciskiem myszy na pozycję OK. Po tej czynności ujrzymy, że pierwszy akapit jest dalej od marginesu lewego niż pozostałe akapity i jest oddalony punktor od tekstu akapitu. Teraz będziemy pracować w drugim fragmencie tekstu, więc damy kursor właśnie tam i wracamy do omawianego okienka poprzez kliknięcie na znaczek znajdujący się w sekcji Akapit. Ostatnia sekcja nazywa się Odstępy. Tutaj ustalamy interlinię. Pierwsze dwa warianty noszą nazwy przed oraz po. Za pomocą tych pozycji mamy możliwość ustalić odstęp przed i po akapicie. Obecne wartości wynoszą dziesięć oraz zero i są one wyrażone w punktach. Zwiększymy je do na przykład dwunastu punktów.
Kolejna pozycja w tej sekcji to interlinia. Kliknięcie na pole obok spowoduje, że rozwinie się lista wyboru. Wybieramy z niej rodzaj interlinii. Jest ich pięć i każdy z nich opiszę w formie tabeli, umieszczając ją na końcu tego odcinka. Dla przykładu wybierzemy dzisiaj rodzaj interlinii o nazwie Dokładnie. Ostatnia pozycja nazywa się Przy i w polu obok wpisujemy wartość interlinii. Obecnie jest ustawiona na osiemnaście punktów. Ją również zwiększymy do na przykład trzydziestu punktów. Jak już wszystko zrobimy w tej sekcji, to należy tę modyfikację zatwierdzić poprzez kliknięcie lewym przyciskiem myszy na pozycję OK. Po kliknięciu widzimy, że drugi akapit posiada większe odstępy, zarówno przed, jak i po akapicie. Tu również są większe odstępy pomiędzy linijkami tekstu akapitu. W tym odcinku to już wszystko. W następnym materiale będzie mowa o tabulatorach. Tymczasem żegnam i dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli mają Państwo jakiekolwiek pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz do zasubskrybowania mojego kanału. To dla mnie wielka motywacja, by tworzyć dalej. Dziękuję Wiktorii za użyczanie swojego głosu w moich poradnikach. Pozdrawiam Państwa gorąco i do następnego. Kacper.